Zimowe Igrzyska Olimpijskie 2026 w skokach narciarskich odbędą się na skoczni dużej o rozmiarze 141 metrów oraz na skoczni normalnej o rozmiarze 107 metrów w Predazzo. Wystąpi 50 mężczyzn oraz 50 kobiet, a dzisiaj przedstawię Wam zawodników, którzy wystąpią na igrzyskach oraz plan transmisji zawodów. Zimowe Igrzyska Olimpijskie w skokach narciarskich rozpoczniemy 7 lutego w sobotę. O godzinie 18:45 odbędzie się wtedy konkurs kobiet na skoczni normalnej o rozmiarze 107 metrów. Na następny dzień zaplanowane są treningi. Trening kobiet o godzinie 16:30, a trening mężczyzn o godzinie 19:00. W poniedziałek 9 lutego o godzinie 19:00 o medale na skoczni normalnej walczyć będą mężczyźni. We wtorek o 18:45 odbędzie się konkurs drużyn mieszanych, czyli konkurs drużynowy, w którym skacze dwóch mężczyzn oraz dwie kobiety w jednej drużynie. W czwartek 12 lutego odbędą się treningi kobiet oraz mężczyzn na skoczni dużej o rozmiarze 141 metrów. W piątek potrenują tylko mężczyźni. Konkurs indywidualny mężczyzn odbędzie się w sobotę o godzinie 18:45. Za to w niedzielę o tej samej porze zobaczymy konkurs kobiet. W poniedziałek 16 lutego na sam koniec zobaczymy konkurs duetów. Na Igrzyskach Olimpijskich nie będzie kwalifikacji, dlatego że byłoby to bez sensu robić kwalifikacje dla 50 zawodników, skoro do konkursu kwalifikuje się 50 zawodników. A Igrzyska Olimpijskie będą transmitowane w telewizji na Eurosporcie oraz na TVP1. Za to w internecie będzie można obejrzeć na HBO Max. Ale zanim przejdziemy do listy zawodników na igrzyska, to chciałbym wspomnieć o serwerze Discord Skoczna Drużyna, na którym jest organizowany Puchar Świata Widzów w skokach narciarskich i każdy, kto dołączy na serwer, może w nim wystąpić. Poza tym jest również typer skoków, który od następnego sezonu przejdzie upgrade, więc ja już nie przedłużam i zapraszam do dalszej części odcinka. A link do serwera macie w opisie filmu. A więc zacznijmy od kobiet. Mamy kadrę Chin, która składa się z czterech zawodniczek i są to tak: Bing Dong, Qi Liu, Yang Ning Weng, Ping Zheng. Kadra Czech składa się z trzech zawodniczek, jest to Aneżka Indraczkowa, Weronika Jęczkowa, Klara Urlichowa. Cztery Finki: Heta Hirvonen, Minja Korhonen, Sofia Mattila oraz Jenny Rautonaho. Cztery Japonki: Yuki Ito, Nozomi Maruyama, Yuka Seto oraz Sara Takanashi. Trzy Kanadyjki: Natalie Elias, Nicole Maurer oraz Abigail Strate. Nie ma Aleksandry Blutit, która jest kontuzjowana, no i niestety nie wystąpi do końca tego sezonu. Nabyła kontuzję, z tego co pamiętam, to chyba w letnim Grand Prix na próbie przedolimpijskiej w Predazzo. Kontynuując dalej. Cztery Niemki: Selina Freitag, Agnes Reich, Katarina Schmidt oraz Juliane Seifert. Dwie Polki: Pola Bełtowska oraz Anna Twardosz. Dwie Rumunki, Anna Maria Delia Folea, Daniela Wasilićka-Toth, cztery Słowenki, Katra Komar, Maja Kovacic, Nika Vodan, no i oczywiście Nika Prevc. Szwedka jedna, Frida Westman, Amerykanki są trzy, Annika Belshaw, Josie Johnson oraz Paige Jones. Na igrzyskach wystąpi również reprezentantka Słowacji, jest to Kira Maria Kapustikowa i jest to siostra Hektora Kapustnika i ma ona dopiero 16 lat, więc będzie najmłodszą skoczkinią na igrzyskach. Jedna Szwajcarka, Sina Arnett. Norweżki wystąpią cztery, będzie to Maria Erin Kvandal, Silje Opseth, Anna Odine Strøm oraz Heidi Daehre Trosterud. Austriaczki będą cztery, Meghan Wadsak, Julia Mühlenbacher, Lisa Hirner oraz Lisa Eder. Jeśli chodzi o Włoszki, to jeszcze nie mamy kadry, ale ja pozwolę sobie powiedzieć, że będzie to najprawdopodobniej Martina Zenitzer, Annika Schiff, Jessica Malsiner, no i raczej jeszcze będzie Lara Malsiner. A więc omówiliśmy już kobiety, teraz przejdźmy do mężczyzn. Jeden reprezentant Bułgarii, oczywiście Władimir Zografski. Jeden reprezentant Chin, Kiwu Song. Oczywiście Roman Koudelka z Czech, który po tym sezonie kończy karierę. Dwóch Estończyków, Kaimar Wagul, rocznik 2007, więc jeden z młodszych zawodników, 19-latek, oraz Artti Aigro, czyli prawdopodobnie pojedzie na Igrzyska Olimpijskie, bo Artti Aigro podczas turnieju czterech skoczni w jednej z serii próbnych, już nie pamiętam dokładnie, na której to było skoczni, ale zaliczył poważnie wyglądający upadek, a widać, wystartuje na igrzyskach. Trzech Finów, Antti Aalto, Niko Kytosaho oraz Vilho Palosaari. Finowie bardzo ładnie się spisali na ostatnich mistrzostwach świata w lotach. Nawet w drużynie po pierwszym skoku, który rozpoczynał Niko Kytosaho, myślałem, że oni będą tu walczyć o podium, no ale ten Eetu Nousiainen, no tak nie za ciekawy skakał. Jarkko Määttä nawet dobrze, dobrze, jak na swój poziom. Przejdźmy dalej. Trzech Francuzów, Valentin Foubert, Julius Chervet oraz Enzo Milesi. Japończyków również mamy trzech, jest to Ryoyu Kobayashi, Naoki Nakamura oraz Ren Nikaido. Bohater konkursu drużynowego Mistrza Świata w lotach, dzięki niemu Japończycy zdobyli złoty medal i zostali mistrzami świata w lotach drużynowo. Jeden Kanadyjczyk, Mackenzie Boyd Klaus, dwóch Kazachów, Daniil Wasiliew oraz Ilya Mizernych, też zawodnik z 2007 rocznika. Czterech Niemców, Felix Hoffmann, Pius Paschke, Philipp Raimund oraz coś, co mnie bardzo zaskoczyło, Andreas Wellinger. Po tych mistrzostwach świata w lotach myślałem, że powołany zostanie Karl Geiger, ale
Powołania już zostały zatwierdzone przed Mistrzostwami Świata w lotach, a akurat Geiger na Mistrzostwa Świata w lotach się ładnie, ładnie tak by forma mu wróciła. Szkoda. Przejdźmy teraz do naszych polskich orłów. Powołanych mamy tak: Pawła Wąska, Kamila Stocha oraz Kacpra Tomasiaka. No ja w miejsce Pawła Wąska najpewniej powołałbym Piotra Żyłę po tych mistrzostwach. No ale cóż, no tak to zostało zrobione. Rumuni będą dwaj. Daniel Andrei Kacina oraz Mina Aleksandru Spulber. Słowak, 19-letni Hektor Kapustnik, trzech Słoweńców, Anze Laniszek, Timi Zajc oraz Domen Prevc, dwóch Turków, Muhammad Ali Bedir, Fatih Arda Ipciog, dwóch Ukraińców, czyli Witalij Kaliniczenko oraz Jewhen Marusiak, trzech Amerykaninów, Kevin Bickner, Toit Franz oraz Jason Colby.
Trzech Norwegów, Johan Andre Forfang, Christopher Eriksen Sundal oraz Marius Lindvik, mistrz olimpijski ze skoczni dużej z 2022 roku z Zhangjiakou. Trzech Szwajcarów, Gregor Deschwanden, Sandro Hauswirth, no i o dziwo Felix Trunz. Ja się spodziewałem, że powołany zostanie Simon Ammann, ale niestety trener postawił na młodego Felixa Trunza. A jeśli chodzi o Włochów, jeszcze nie mamy kadry powołanej, ale ja myślę, że to będzie Giovanni Bresadola, Alex Insam i Francesco Cecon. A Austriaków będzie czterech. Będzie to Stefan Kraft, Jan Hörl, Stefan Embacher i Daniel Tschofenig. Szkoda, że nie ma Manuela Fettnera, ale jak najwidoczniej trener wolał postawić na Tschofeniga, który mimo wszystko na Mistrzostwach Świata w lotach prezentował się słabo.
No i to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję oraz like i napiszcie w komentarzu, jak myślicie, czy Polacy pokażą coś na tych igrzyskach. A ja jeszcze raz zapraszam Was na mój serwer Discord Skoczna Drużyna, link jest w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, do zobaczenia, cześć!